Więc to jest nasza już trzecia wizytacja w tym domu.
No nagrywaj, nagrywaj.
Ja cię tu nagrywam, Gabi. O, są i zdechłe ptaki. Razem z nami. Przedpokój. Piękne panele na ścianach, na podłogach. Tam jest wejście do piwnicy. Łazienka w stanie agonalnym. Idziemy do kuchni. Tu Gabrysia je jedzenie. To jest nasz bufet. Piękna wiosenna pogoda. Oto ja jestem. No i salon, z którego już wczoraj pozrywaliśmy jakieś tam płyty. Dzisiaj będziemy zrywać jeszcze więcej.
Sorry.
I idziemy na górę. A na górze jeszcze gorzej. Ten przeciek chyba już jest starym przeciekiem. Widoczek z okna numer 2. Co?
Ty nie ptaki.
No dobra.